E, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek ze serii na starym gospodarstwie. E, na starcie możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę, bo to motywuje do dalszego nagrywania odcinków. Co w dzisiejszym odcinku? Na internecie widziałem, że jest napisane takie ogłoszenie, że gdzieś jest jakiś ciągnik utopiony. I ja chętnie bym pojechał to sprawdzić, co się dzieje. Jest tyle napisane jeszcze, że to miejsce jest tak dziwne, że może coś się stać. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale pojedziemy tam zobaczyć i weźmiemy, na, pojedziemy z torem i weźmiemy od razu hol, żeby nie było. No i spróbujemy wyciągnąć, jak nie, no to, no to będę musiał pojechać do jakiegoś innego sąsiada, żeby no, to, to, no żeby mi pomógł wyciągnąć go, nie? Także no, palę Zetora. A, hol, czekaj, gdzie ja hol zostawiłem teraz? Tu jest, dobra. Patykiem go przeniesiemy. No łap się. Dobra, złapał się. Podpinamy i jedziemy w tamto miejsce. O dziwo jest to też miejsce, gdzie jest moja nowa łąka. A jeśli nie wiecie, gdzie jest moja łąka, bo wczoraj na live'ie dopiero zacząłem ją kosić. Jest ona tam koło tych właśnie takich dwóch jeziorek. On, ta łąka jest tam za tym przejazdem kolejowym. Także no. My też w sumie musimy teraz przejechać przez przejazd kolejowy, bo inaczej nie przejedziemy. Nic nie jedzie w ogóle? Nic. Dojeżdżamy do jeziorka. I pytanie, w którym jeziorku w ogóle jest ten Ursus. Hmm, hmm, hmm. Znaczy no, tam nie było napisane dokładnie jaki, ale może to będzie... Czekajcie, bo to nie, czy to jest w tym jeziorku tym pierwszym, czy to jest w tym drugim? Hmm. Hmm, hmm, hmm. O kurwa, Ursus.
A.
Ja pierdolę, co to jest? Kurwa, Ursus, ja straszy jeszcze tu, kurwa. Co to się dzieje?
Zabić!
Ja pierdolę, o co tu chodzi? Jakie zabić, kurwa. Ja wsiadam do Zetora, ja się boję.
Kurwa, ale to miejsce chyba straszy. Dlatego tam było napisane, że tak dziwnie jakieś rzeczy się tu mogą dziać. Zobaczymy w ogóle, czy ten Ursus jest jakiś technicznie sprawny. Ja pierdolę, jakie dźwięki. A tu straszy.
Siekierą
Co to kurwa jest?
O!
Ja gaszę tego zatorze, tu, co tu się dzieje. W ogóle podejdziemy zobaczyć do tego Ursusa, jaki to jest. Ale się...
Zabić!
Ja pierdolę. Co tu jest? Co?
Mój Ursus.
Ja wam powiem, widzowie, że chyba obsrałem zbroję teraz. Ja. Ursus leży. Wejdę do wody, chociaż się boję tu włazić. No leży Ursus osiemdziesiątka piątka. Kurde, no <laughs> we wodzie no to wiadomo, że będzie zgnita, pordzewiała.
Na hak.
Ja pierdolę, co tu się dzieje? Ja, ja spadam. Widzowie, ja aż tak. Kurwa mać. Co tu się dzieje? No w ogóle zobaczymy stan tego Ursusa. Bo może będzie go warto odratować czy coś. Mhm. Czekajcie.
Na pieniek.
Ja, co to jest? Jakieś dziecko gada. Ja, Ursus leży normalnie. Ale cały pordzewiały. Stan to nie jest taki idealny aż. Kurde, chyba trzeba to jakaś, nie wiem, jak cała jakaś, nie wiem, od słońca wyblaknięta. Opony powietrza nie ma. Napęd nie wiem, czy w ogóle działa w nim. Światła to na pewno nie działają. W ogóle czy...
Zabić Bartkowskiego.
Co tu się dzieje? Wam trochę powiem, że jednak na internecie dobrze mówili, że tu coś się może dziać. A spróbujemy tego, tego Ursusa.
Na stronę.
Ja pierdolę. Ja pierdolę. No tu straszy wam powiem. Widzowie, bo ja nie wiem, czy ja wyciągnę tego Ursusa w ogóle.
Zabić.
No, jakieś dziecko gada, czy co?
Zabić dziecko. Zabić. <laughs>
Ja pierdolę. Kurwa, was. <laughs>
Zabić, zabić.
Ja pierdolę, mój Zetor nie idzie z tym.
Zabite dziecko.
Ruszy i nie. Ruszy i tyle. Ja pierdolę, straszy jak cholera. Ja, ja zaraz chyba uciekam stąd. Widzowie, bo ja wam powiem, że mnie ciągnie ten Ursus tam głębiej. Patrzcie.
No tak.
Ej, bo ja zaraz Zetora jeszcze utopię.
No to osiemset oddamy. A
O, o. No nie, no, pcha mnie.
yy, dałem na
Zabić.
do na, na osiemset trzydzieści dziewięć randomek.
Ja pierdolę, pcha mnie.
No, no, no.
Ja, Ursus nie chce. Nie mogę go wypchać, jak co jest dzisiaj? Zetor, dasz radę. Dobra, mam lepszy pomysł. Czekajcie. Najwyższy bieg.
Zabić, zabić.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, zabije mnie zaraz. Kurwa, goni mnie, ratunku.
Chodź tu.
Co tu się dzieje? Widzowie.
Kurwa, goni mnie, ratunku.
Ha, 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 ha.
Kurwa, złapał mnie, ratunku.
Ha, ha, ha.
Co tu się dzieje?
Jeb siekierą.
Ratunku, panie Bartoszu. Ratunku.
Ha, ha, ha.
Gdzie jesteś?
Na wigry, na wigry.
Kurwa, pochytrał mnie zaraz.
I Bartkowski.
Ja, dziecko tam jest.
Bartkowski. Ha, ha. Zabić.
Idziemy po dziecko, bo tu jakiś leży.
Ja nóż wyciągaj, ratunku, panie Bartoszu.
Chodź, zabieram cię.
Mm, naostrzony.
Kurwa, się chce mnie zabić, ratunku, ratunku.
Wytrzymaj jeszcze dziecko.
Ha.
Kurwa,
Paznokcie palce. Ha, ha.
kurwa, mać.
Wsiadaj do Zetora, dziecko.
Kurwa.
Chodź tu.
Kurwa, goni, ucieka, panie Bartoszu, kurwa, szybko uciekam.
Dawaj.
Ha, ha.
Uciekamy, dziecko. <laughs> Zaraz ucie uciekamy z tym. Ja idzie. Uciekamy z tym Ursusem.
Zabić. Chodź tu, chodź tu.
Ja
Ja chciałbym
Nie
pierdolę.
ratunku.
uciekniesz. Nie uciekniesz. Na hak, na hak. Ha, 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 ha.
Ja, kurwa, złapał, złapał nas prawie.
Ucie... Uciekamy. Nabieramy tego Ursusa. osiemdziesiąt pięć. Ja, Zetor nie idzie z tym.
Dobra.
Moja wioska. Zabić.
Pięć filmów, ten do mnie i po prostu na mnie. No.
Osiemdziesiątkę piątkę nam się udało wyłowić.
Tego? No dobra. Po mojej stronie.
Zabić. Zabić.
Mokro po mojej stronie.
Kurwa, straszy jak cholera. Całą zbroję prawie obsrałem.
Gdzie jest moje dziecko? Kurwa, dziecko mi ukradli. Gdzie jest moje dziecko?
Chodź tu, kapuśka.
O kurwa! Kurwa, złapie mnie prawie. Poczekamy.
Dobra, ja uciekam.
Chodź tu.
O kurwa, goni mnie, kurwa.
Chodź tu.
Kurwa, goni mnie ze siekierą.
Dostałem tego Ursusa, bo tu straszy.
Siekiera naszykowana.
Ja pierdolę, kurwa, złapał.
Ja pierdolę, ja uciekam.
Ja pierdolę, kurwa, goni mnie.
Chodź dziecko, jedziemy.
Kurwa, złapał mnie, ratunku. Ratunku, ratunku. Kurwa, złapał mnie. Kurwa, złapał mnie. Ja mnie kurwa gitarkiem nożem. Ratunku.
Urwę ci łeb. Rada, ra.
Widzowie, wam powiem, że tu niebezpiecznie się robi koło tego stawu. A jeszcze wam, jeszcze wam pojadę pokazać tą nową łąkę.
A pomocy! Goni! Pomocy! Goni mnie! Chuj jebany!
Da?
Chodź tu, chodź tu, dziadek.
Gdzie jesteś?
E, dorwał mnie! Ała!
No kurwa,
Aj,
Kurwa, dorwał mnie.
kogoś ktoś zabija.
kurwa.
Weź, kochałem cię, kurwa.
Kapusta, kapusta.
No, moja nowa łąka.
Ra, da, da, da.
Ja pierdolę, ja zawracam, jadę stąd w pizdu.
Ra, da, da, da. Oddaj mojego Ursusa. Ra, da, da, da.
Kurwa, powiem, że tego Ursusa wyłowi. Ja jeszcze Zetorem zaraz wpadnę.
Ej, pomóżcie, chuj mnie goni siekierą.
Ja pierdolę. Zetora wziąłem i wrzuciłem, ja.
Aha. A, nie ma jak na grzyby. Haha.
Zetor został w tym utopiony jeszcze.
Aha, ale zytorek. Ha?
Ja wam powiem, że biorę chyba tę, biorę tego osiemdziesiątkę piątkę wam powiem.
Aha.
Chodź dziecko.
Oddaj mojego Ursusa.
Ja zapalił.
O kurwa.
A zabiłem kapuszkę i masz w ryj.
Gdzie jest?
Ha, ha, ha.
Ja jadę.
Ja pierdolę, goni mnie!
Ra, da, da, da.
Kurwa, ratunku! Kurwa, goni mnie, kurwa!
Ra, da, da, da. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Kurwa, goni mnie, ratunku!
Chodź tu, ha, ha.
Ja uciekam stąd, widzowie.
Kurwa! Złapał mnie, ratunku!
Ra, da, da, nie, pod noga.
Ja pierdolę, złapał mnie, kurwa!
Ale ten Ursus idzie, wam powiem.
A, a, a.
Strasznie jak cholera. Ja jadę na gospodarkę już. Ja...
Na, na, a, a, gdzie uciekniesz? Chodź tu, chodź tu.
Ucieknę ci.
Chodź tu.
Kurwa, goni mnie!
Tak cię znajdę.
Ja już tu nie wracam.
Tak cię znajdę. A, da, da, da.
Ja pierdolę, widzowie, widzicie? Jednak internet nie kłamał.
Dlatego to miejsce takie, mówi, że takie dziwne jest. Podejrzane. A to dlatego. Ale mamy Ursusa chociaż osiemdziesiątkę piątkę, co najlepsze. Ale straciliśmy Zetora, co najgorsze, ale wrócę po tego Zetora jeszcze i go wyłowię, spokojnie.
Wi-
Tylko nie dzisiaj, po prostu, bo...
Halo, proszę się zatrzymać. Dobry.
O, dziesięć.
Kto to kurwa gada?
Ja tu stoję.
A kto ty kurwa jesteś?
Są grzyby tam przy stawie?
Nice.
Eee, nie polecam tam iść lepiej panu, bo tam straszy coś.
Nie no, pójdę. Może jakieś podgrzybki znajdę.
A to może pan iść, ale ja tam nie polecam iść, bo tam straszy.
szesnaście.
A co tam się dzieje?
No ja wracam teraz, bo mnie jakieś duchy goniły czy coś, no.
jeden.
Nie polecam panu tam iść. Bo jeszcze może pan nie wrócić.
Na chuj tam. A to kurwa, ja nie wiem.
Piper.
Chuj, pójdę, zobaczę. Dobra, jedź tam pan.
Dobra, to jakby coś się działo, to dzwoń.
Dobra.
Na tysiąc, na tysiąc od minuty do trzech.
Kurwa wam widzowie powiem, że się dzieje.
No, na ponad, na ponad tysiąc, ponad, to na trzy w nocy, normalnie do
A, jakiś kro...
Ale mamy Ursusa chociaż, mówi.
O,
Co tam się dzieje? Kurwa, to jest. Tam kurwa cały kurwa straszą.
Co tam się dzieje?
ra, da, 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 da.
Ja...
Kurwa, dzwonię do pana Bartkowskiego.
Co tam się dzieje?
Zobaczymy, co tam. Albo panie Bartkowski?
Jestem, jestem. Ja już jadę. Coś jest...
Pan to pomoże, pan już się chłopu.
Już jadę golfem.
Jakiś duch kurwa zapytał.
Będzie... Golf czerwony jedzie.
Pan golfem się pojedzie. Bo ktoś tu kurwa jest tam kurwa zdjął.
Jadę.
Pierdoliłem. Ja pierdolę, jaki chuj, ja stąd spierdałam, idę do domu. Chodź tu, chodź tu.
Gdzie pan stoi?
Chuj, spierdoliłem w krzaki.
Trzy, jeden.
Jadę golfem.
Ra, da, da. Zabić.
Wsiada pan do golfa.
A, a, a.
Dobra. Dawaj panie, jedziemy.
Chodź tu, chodź tu, zabić, zabić.
Nie. Jedziemy stąd.
A, na, na, na.
Żyje pan w ogóle?
Ja pierdolę, prawie mnie złapał.
Mówiłem, że tam nie iść.
Dziękuję panu. Zobacz pan. Odwdzięczę się czymś na pewno.
A, na, na.
Gdzie pana odwieźć?
Ale prawie mnie złapał.
Chodź tu.
Dobra, na razie niech pan zostanie u mnie.
Kurwa, panie, panie, ucieka pan.
Jest.
Niech pan zostanie u mnie na razie.
Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo. Bóg zapłać.
Spoko. I proszę pana, niech pan wejdzie do mojego domu. Niech sobie na razie odpocznie chwilę.
A.
A ja...
Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję.
A ja zobaczę, co tu się dzieje w dzisiejszym kurde. Bo tu jakieś strachy są.
Tak, tutaj, tutaj się dzieje.
Kurwa, mać, widzicie widzowie?
No.
Chcę sobie wziąć ciągnik, a tu jednak na stawie straszy. Kurde. A to numer dopiero ci.
Nie, nie, nie.
Ja na następny odcinek chyba wezmę drona i spróbuję to nagrać z drona, wam powiem.
Nie. Dobra. Dobra, dobrze, dobrze.
Dobra. To może na dzisiejszy odcinek to byłoby na tyle. Także no co, będziemy kończyć.
Mm.
Także zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i
Nie chodzi o skilla. Nie chodzi, nie chodzi, nie chodzi o skilla.
Dorw.
łapeczkę w górę. I do następnego odcinka.
Aha.
Także nara!